I witamy wszystkich tym razem z Alienem na wytłumaczeniu zasad.
No, o krótkim omówieniu zasad, którym zajmę się dzisiaj ja. Słuchajcie, kochani, zasadniczo rozmawiamy sobie chwilę o podstawowej mechanice Aliena. Nie będziemy dzisiaj na pewno poruszać tematu walki, nie będziemy poruszać na pewno tematu poruszania się pojazdami kosmicznymi. To zostawimy sobie, można powiedzieć, na jakąś taką niedaleką przyszłość. Od początku wobec tego. Alien jest mechaniką pulową, w której zlicza się osiągnięte na kaszustkach sukcesy. W celu ustalenia inicjatywy z kolei wykorzystuje się również karty. Co prawda nie mieliśmy jak do tej pory okazji jeszcze przeprowadzić żadnej walki, ale żeby was nie zdziwiło, karty również są w Alienie wykorzystywane. I teraz tak, jeżeli chodzi o same rzuty i ich anatomię, to zasadniczo powinniśmy zdawać sobie wszyscy sprawę, że każdy z rzutów powinien mieć swoją stawkę. Stawkę natomiast powinniśmy rozumieć jako ryzyko, które równoważy korzyść, którą gracz, a właściwie jego postać, próbuje uzyskać. Aby ją ustalić, gracz oczywiście powinien zakomunikować w jasny sposób, jaka jest jego intencja, czyli tak naprawdę co próbuje osiągnąć. Jest to niezmiernie istotne, aby nasza rozgrywka po prostu szła dość płynnie. Tak na marginesie możecie się włączać oczywiście w każdej chwili, jeżeli macie jakieś pytania i chcielibyście oczywiście pogłębić temat. Tak mniej więcej oczywiście, żebyśmy się zmieścili w jakichś tam, nie wiem, pięciu minutach powiedzmy tego naszego omówienia. No i teraz tak, jeżeli nie ma wobec tego do głównej zasady ogólnej podręcznika, czyli fail forward. Ta zasada oznacza, że porażka w teście nie powinna nam zahamowywać w żaden sposób opowiadanej historii. Ba, twórcy upierają się, stojąc na stanowisko, że porażki powinny być wykorzystywane do pchnięcia opowieści na ekscytujące tory. I wyobraźmy sobie taki przykład z grodzią. Wyobraźmy sobie, że Cooper znalazł się w maszynowni statku, w której najwyraźniej coś się poważnie spieprzyło. Doszło do wycieku jakiegoś płynu chłodniczego, w którym nasz bohater brodzi teraz po pas. Płynu przybywa, panuje niesamowita duchota. Bohater oczywiście rzuca się więc do grodzi, ale ten stary rupieć postanowił się zatrzasnąć. Mamy w ten sposób zbudowaną pewną dramatyczną sytuację, w której bierze w tym momencie udział jedna postać.
Maciek, jako prowadzący Coopera, deklaruje, że jego bohater chciałby się wydostać z tego pomieszczenia. Z kolei Marek, jako nasz prowadzący, doświadczony M G, modyfikuje nieco jego intencję, zmieniając to pytanie, czy uda mi się otworzyć gruć, na raczej, czy uda mi się bezpiecznie otworzyć gruć. Dlaczego? Ponieważ Marek doskonale zdaje sobie sprawę, że w przypadku pierwszego pytania porażka może oznaczać śmierć bohatera przez utonięcie. No jakoś tak, wiecie, głupio byłoby zabijać postać w piątej minucie do drugiej czy trzeciej sesji w tym przypadku. Jest to niesamowicie istotne, aby mm, ta porażka nie zahamowała nam historii i nie przerwała nam jej w punkcie, doprowadzając do sytuacji bez wyjścia. Chodzi o to, że w momencie, w którym sięgamy jako gracze po kości, żebyśmy mieli to przeświadczenie, że za chwilę wydarzy się coś niesamowicie istotnego. Żeby ta waga była gdzieś tam zawsze z tyłu głowy. No i cóż, jeszcze jedna ważna rzecz. Cały ten mechanizm, czyli stawka, ryzyko i popychanie całej tej naszej historii na interesujące tory ma na celu usunięcie wszelkich pustych rzutów. W momencie, w którym gracze nie podnoszą, właściwie gracze, postacie nie ponoszą żadnego ryzyka lub dany test nie wnosiłby niczego do dramaturgii w sesji, zwyczajnie zakładamy, że test się powodzi, czyli bohater coś zauważył, bohater automatycznie, nie wiem, rozwiązał czy zdobył jakieś istotne informacje. Zakładamy, że nasi bohaterowie są ekspertami, w związku z czym nie testujemy na każdą umiejętność, jak to ma w przypadku różnych innych systemów, ponieważ po prostu nie ma to większego sensu. Pytania, jak do tej pory?
Ja mam jeden ważny komunikat. Marcel nie potrafi języka migowego. <laughs>
Absolutnie. Absolutnie. Nikuś, jesteś z echem.
Dziękuję.
Doskonale. Przejdźmy wobec tego do rodzajów testów. W mechanice obcego mamy dwa rodzaje testów i dzielimy je na testy proste i na testy przeciwstawne. Testy proste po prostu rzucamy i sprawdzamy, czy mamy przynajmniej jeden sukces. W testach przeciwstawnych z kolei rzucamy i sprawdzamy, ilu sukcesów uzyskaliśmy, a następnie rzut wykonuje nasz adwersarz, który z kolei odejmuje sukcesy, które my zgromadziliśmy w naszym pierwszym rzucie. W ten sposób, jeżeli uzyskaliśmy więcej sukcesów niż przeciwnik, udało nam się osiągnąć sukces, powodzenie w teście.
Nadal nie ma pytań. Okej, nikt się nie zgubił, niemożliwe. Eee...
Da- już dawno, Tomku.
Ja mam pytanie, ja mam pytanie.
<laughs> Okej.
Mimo wszystko, e, jeśli to nie jest język migowy, to co?
<laughs> Marcel, udziel odpowiedzi. <laughs>
Symbol, e, język znaków.
To jest <clears throat> starszych bogów. Mhm.
Plastycznych. <laughs>
Dobra. Anatomia rzutu. Sukces uzyskujemy w momencie, w którym wyrzucimy asa na K sześć, czyli na, szóst-, na K sześć wyrzucamy sześć. Albo w przypadku, jeżeli faktycznie mamy jakieś te kostki dedykowane, no to jest on odpowiedni oczywiście znaczek, który wyznacza nam ten symbol zwycięstwa w, czy osiągnięcia sukcesu na rzucie. Dalej. Do uzyskania powodzenia w teście wystarczy jeden sukces i to również jest niesamowicie istotne. Nie dwa, nie pięć, nie osiem, jeden sukces i to jest bardzo ważne, ponieważ majstrowanie przy tym mechanizmie może w celu zwiększenia oczywiście trudności, może doprowadzić do po prostu wykrzaczenia tej mechaniki. Jako że autorzy zakładają, że trudność sukcesu, trudność testu jest określana poprzez, czy modyfikowana poprzez zwiększanie nie ilości sukcesów, jakie musimy uzyskać, tylko liczbę kości, którymi musimy rzucać. W związku z czym, jeżeli test jest trudny, powinniśmy mieć mniejszą liczbę kości do dyspozycji, natomiast jeżeli jest łatwiejszy, odpowiednio większą. Dlaczego jest to istotne? Ponieważ jeżeli musimy na przykład uzyskać nie jeden, a dwa sukcesy, to bez względu na to, ile mielibyśmy kości, średnia naszego powodzenia spada o czterdzieści procent, a nie, tak jak w przypadku poprawnego zastosowania tej mechaniki, średnio o sześć do siedem procent, co jest niesamowicie istotne w momencie, kiedy faktycznie próbujemy walczyć o swoje życie w tym, no cóż, nie, niemiłosiernie nieprzyjaznym systemie. Eee, cóż dalej? Dodatkowe sukcesy. O przeznaczeniu dodatkowych sukcesów decyduje gracz. To też jest istotne. Gracze budują e, tą opowieść wspólnie z prowadzącym, wybierając mm, z odpowiedniej tabeli. E, tabele oczywiście znajdują się w miejscu, gdzie jest opis naszej umiejętności, co chcieliby uzyskać. Najczęściej e, może być za dodatkowy sukces wybrane jakiś dodatkowy efekt, zdobycie informacji lub zwyczajne popisywanie się przed innymi e, uczestnikami mm, danej sytuacji, e, gdybyśmy chcieli wywrzeć na nich e, po prostu jakieś e, wrażenie.
Jedną z ostatnich rzeczy jest forsowanie, czyli w momencie, w którym faktycznie uzyskaliśmy porażkę, mamy jeszcze możliwość sforsowania rzutu, czyli przerzutu wszystkich kości, na których nie osiągnęliśmy sukcesu. Forsowanie wiąże się z przyjęciem automatycznie jednego poziomu stresu, który zaznaczamy przed ponowieniem rzutu. Ok. No i teraz dwie zasadniczo ostatnie rzeczy dotyczące mechaniki kości stresu i panika. Kości stresu, które pozyskujemy między innymi poprzez forsowanie, ale również w momencie, w którym strzelamy serią, tracimy jeden lub więcej punktów życia, wykonujemy cios łaski albo członek naszej załogi okazuje się cyborgiem, czy tam androidem, jak wolicie.
<clears throat> E, e, e.
Kości te sprawiają, że mamy większą szansę na uzyskanie sukcesu w teście, ponieważ są to dodatkowe kostki, którymi możemy rzucać, ale jeżeli uzyskamy jedynkę na tych kościach bądź znaczek na, na kościach specjalnych oznaczających niepowodzenie, nasz bohater popada w panikę. Oczywiście im więcej zgromadziliśmy kości stresu, stresu, tym większa szansa na to, że nasz bohater popadnie w panikę. Pytania jak do tej pory, kochani?
E, nie.
Chyba wszystko rozumiemy.
Niemożliwe.
<laughs>
To dobrze, bo na koniec będzie jeszcze quiz. <laughs>
<laughs> Dawaj, Tomek!
Dobrze.
<laughs>
Ostatnia rzecz, panika. W momencie, w którym nasz bohater popada w panikę, czyli faktycznie mamy na kostkach uzyskany jeden lub więcej jedynek, musimy rzucić jeden ka sześć i dodać do tego wszystkie do tej pory skumulowane poziomy stresu.
Ej!
W ten sposób uzyskujemy na przykład rzut jeden ka sześć plus trzy za trzy kostki stresu, które uzyskał na przykład mój bohater w trakcie akcji. Sprawdzamy wynik osiągnięty z tabelą stresu i wtedy, to co ważne, efekt, który wylosujemy, efekt paniki, przerywa automatycznie mm, akcję bohatera, którą próbowaliśmy mm, uzyskać i automatycznie ją zastępuje. Niektóre efekty paniki są jednorazowe i nasz bohater będzie w stanie wrócić do działania w następnej turze. Inne natomiast mają charakter ciągły i pozostajemy na przykład w jakiegoś rodzaju stuporze do momentu, w którym inny z bohaterów przy pomocy testu przywództwa, za pomocą rozkazu nie przywróci nas do zdrowych zmysłów, nie wyrwie nas z tego stuporu.
I w ten sposób omówiliśmy podstawowe zasady, rdzeń naszej mechaniki. Ostatnią rzeczą są pytania kontrolne, ale jako że w tym momencie rozpoczynamy już naszą dzisiejszą sesję i tak jak umówiliśmy się na poza anteniu, tę dzisiejszą sesję rozpoczniemy właśnie od pytań kontrolnych. Zwracam Ci głos, Marku, i dziękuję za to krótkie omówienie.
Tak, ja kończę tą część z zasadami króciutką, którą wrzucimy oczywiście i zamykam transmisję, by otworzyć nową sesją numer trzy. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak zdobywa się doświadczenie, zapraszamy do sesji numer trzy.
Doskonale.